W pięknym, zielonym lesie, gdzie drzewa sięgały nieba, a ptaki śpiewały radosne melodie, mieszkał mały jeżyk o imieniu Kolczatek. Był to las pełen tajemnic i cudów, gdzie każdy zakątek krył niespodzianki. Wysokie drzewa szumiały na wietrze, ich liście tańczyły w powietrzu jak złote motyle, a na ziemi mchy tworzyły miękkie, zielone dywany. Różnorodne kwiaty rozsiewały wokół słodki zapach, a strumyki szemrały cicho, przemykając między kamieniami. Kolczatek był bardzo ciekawskim stworzeniem. Jego małe, czarne oczka zawsze lśniły, gdy odkrywał coś nowego. Każdego dnia, bez względu na pogodę, wyruszał na wyprawy po lesie. Uwielbiał odkrywać nowe zakamarki, badać dziuple w drzewach, zaglądać pod korzenie i wąchać wszystkie kwiatki, jakie spotkał na swojej drodze. Dla Kolczatka każda wyprawa była nową przygodą, pełną nieznanych wcześniej miejsc i skarbów. Jego najbliżsi przyjaciele, wiewiórka Lusia i zajączek Filip, często towarzyszyli mu w tych przygodach. Lusia była pełna energii i zawsze gotowa do skakania po gałęziach, natomiast Filip, choć był nieco nieśmiały, uwielbiał biegi przez las i odkrywanie nowych miejsc. Razem stanowili zgrane trio, które nie bało się żadnych wyzwań. Pewnego jesiennego poranka, gdy las tonął w złocistych liściach, Kolczatek poczuł w sobie wielką ochotę na nową wyprawę. To był dzień, kiedy liście na drzewach miały już intensywnie żółty, pomarańczowy i czerwony kolor, a ziemia była pokryta miękkim dywanem z opadłych liści. Słońce świeciło delikatnie przez korony drzew, sprawiając, że cały las wyglądał, jakby był zanurzony w złotym świetle. Kolczatek wstał wcześnie, gdy poranna mgła jeszcze unosiła się nad ziemią. Postanowił, że tego dnia poszuka czegoś naprawdę wyjątkowego, czegoś, co stanie się jego najcenniejszym skarbem. Uwielbiał znajdować niezwykłe rzeczy, czasami był to piękny, lśniący kamyk, innym razem kolorowe piórko, które zgubił jakiś ptak, albo dziwaczny żołądź o nietypowym kształcie. Każdy z tych przedmiotów miał dla Kolczatka swoją historię i miejsce w jego norce. Tego dnia jednak Kolczatek czuł, że musi znaleźć coś naprawdę specjalnego. Coś, co będzie wyróżniało się spośród innych jego znalezisk. Coś, co stanie się jego największym skarbem. Poczuł w sobie dziwną pewność, że las ma dla niego coś wyjątkowego. Podczas swojej wędrówki Kolczatek przemierzał mchy, które były tak miękkie, że stąpanie po nich przypominało chodzenie po puszystym dywanie. Przeskakiwał małe strumyki, których woda była krystalicznie czysta i chłodna. Każdy kwiatek, który napotykał, wąchał z wielkim zainteresowaniem, zachwycając się jego zapachem i kolorem.
Czasami zatrzymywał się, by podziwiać piękno lasu, promienie słońca przebijające się przez liście, delikatne odgłosy natury, szelest liści poruszanych przez wiatr. Wędrówka Kolczatka trwała już jakiś czas, gdy nagle, na małej polance, jego wzrok przyciągnęło coś niezwykłego. Na środku polanki, otoczony opadłymi liśćmi, leżał wielki, błyszczący kasztan. Wyglądał, jakby promieniał własnym światłem, a jego gładka, brązowa powierzchnia lśniła w słońcu. Kolczatek nigdy wcześniej nie widział tak pięknego kasztana. To musi być najpiękniejszy kasztan na świecie, pomyślał Jerzyk, a jego serce zabiło szybciej z ekscytacji. Nie czekał ani chwili dłużej. Natychmiast podszedł bliżej i ostrożnie, z wielką uwagą, podniósł kasztan na swoje małe kolce. Był dość ciężki, ale Kolczatek był tak zafascynowany jego pięknem, że nie zniechęcał się trudnościami. Postanowił, że zabierze go do swojej norki, gdzie będzie mógł go podziwiać w spokoju. Z trudem niosąc kasztan na swoich plecach, Kolczatek ruszył w stronę domu. Po drodze spotkał swoich przyjaciół, Lusię i Filipa, którzy biegali i bawili się w berka na polance. Ich śmiechy rozbrzmiewały w całym lesie, a ich radość była zaraźliwa. Zauważyli jednak, że Kolczatek niesie coś dużego i błyszczącego. Cześć, Kolczątku! Co to za skarb masz na plecach? Zapytała Lusia, podbiegając bliżej. Kolczatek był z siebie bardzo dumny. Z radością opowiedział przyjaciołom o swoim znalezisku, ale jednocześnie poczuł, że ten skarb jest zbyt cenny, by się nim dzielić. To najpiękniejszy kasztan, jaki kiedykolwiek widziałem, odpowiedział z dumą. Jest tylko mój i będę go trzymał w swojej norce. Lusia i Filip spojrzeli na siebie, nieco zawiedzeni. Zawsze dzielili się swoimi odkryciami i znaleziskami, ciesząc się wspólną radością. Tym razem jednak Kolczatek wydawał się zbyt zaabsorbowany swoim skarbem, by pomyśleć o innych. Kolczatek wrócił do swojej norki, która była małym, przytulnym domkiem pod korzeniami starego dębu. Był to jego własny, mały świat, pełen skarbów i pamiątek z różnych przygód. Ułożył kasztan na miękkim mchu w najciemniejszym kącie, gdzie będzie mógł go podziwiać, ilekroć zapragnie. Patrzył na niego długo, z zadowoleniem, przekonany, że nigdy wcześniej nie miał tak cennej rzeczy. Ale im dłużej patrzył na kasztan, tym bardziej czuł, że coś jest nie tak. Zamiast radości, poczuł, że jego serce wypełnia się samotnością. W końcu zrozumiał, że choć kasztan był piękny, to brakowało mu czegoś znacznie ważniejszego: radości z dzielenia się tym skarbem z przyjaciółmi.
Następnego dnia Kolczatek znów wyruszył na spacer. Tym razem jego serce było cięższe niż wcześniej. Wędrował przez las, ciesząc się pięknem przyrody, ale wciąż nie mógł pozbyć się myśli o swoich przyjaciołach. Przechadzał się wzdłuż strumyka, spoglądał na szeleszczące liście, ale czuł, że coś jest nie tak. W końcu dotarł z powrotem na polankę, gdzie spotkał Lusię i Filipa. Przyjaciele bawili się razem, śmiejąc się i ciesząc się swoim towarzystwem. Widząc ich radość, Kolczatek poczuł ukłucie żalu. Zrozumiał, że choć miał piękny skarb, to brakowało mu tego, co najważniejsze, radości z bycia z przyjaciółmi i dzielenia się z nimi swoimi odkryciami. Nie zastanawiając się dłużej, pobiegł z powrotem do swojej norki, wziął kasztan i wrócił na polanę. Lusia, Filip! Zawołał, trzymając kasztan na swoich kolcach. Chciałbym podzielić się z wami moim skarbem. Razem będzie nam o wiele weselej! Lusia i Filip podskoczyli z radości, a ich oczy rozbłysły, gdy zobaczyli piękny kasztan. Lusia podskoczyła, a Filip zaczął biegać wokół Kolczatka, śmiejąc się głośno. Cała trójka usiadła na polanie, a Kolczatek z dumą pokazał im kasztan. Przyjaciele zaczęli wymyślać różne zabawy z kasztanem, porzucali go do góry, turlali po trawie i chowali pod liśćmi, by potem go odnaleźć. Po długiej zabawie, gdy słońce zaczęło chować się za horyzontem, Kolczatek zrozumiał coś bardzo ważnego. Skarbem nie był kasztan, ale chwile spędzone razem z przyjaciółmi. W drodze powrotnej do swoich norek Lusia powiedziała: Kolczątku, ten dzień był naprawdę wyjątkowy. Dziękujemy, że podzieliłeś się z nami swoim skarbem. Tak, to była najlepsza zabawa, dodał Filip, podskakując radośnie. Kolczatek uśmiechnął się szeroko. Wiedział, że od teraz zawsze będzie się dzielił tym, co ma, bo największą radością jest dzielenie się z przyjaciółmi. I choć każdy z nich wrócił do swojego domu, wszyscy czuli ciepło w sercach, wiedząc, że mają siebie nawzajem.